Cześć, z tej strony Zuzanna, a to są moje książki i nadszedł czas, żebym podzieliła się z Wami moimi największymi rozczarowaniami czytelniczymi tego roku. Każdego roku, kiedy czyta się całkiem sporo, trafią się jakieś kwaśne jabłka literackie. Książki, które nie do końca przypadną do gustu, które są problemowe, mają troszeczkę więcej wad niż zalet. No i również u mnie tego rodzaju literatura się zdarza, mimo tego, że wkładam całkiem sporo wysiłku w to, żeby zabierać się za książki, które mają wysokie prawdopodobieństwo tego, że mi się będą podobać. W tym roku znalazłam 4 książki, które były dla mnie pewnego rodzaju rozczarowaniem. Są to książki, które generalnie nie są złe, część z nich jest nawet bardzo ceniona. Natomiast mi one nie podobały się, nie przypadły mi do gustu. Uważam, że są no nie najlepsze i podzielę się z Wami teraz tymi opiniami. Na początek książka, która najmniej mi przeszkodziła i jest to Ian Fleming, Diamenty są wieczne. Po wielu, wielu latach sięgnęłam po raz kolejny po książki z Jamesem Bondem. No i niestety utwierdzam się w przekonaniu, że ta literatura się po prostu bardzo słabo starzeje. Mamy tutaj przygody Jamesa Bonda, jest stosunkowo wartka akcja, jak na te książki, ona jest oczywiście dużo mniejsza niż w filmie, to warto wiedzieć. I generalnie ta książka nie ma jakichś wielkich dziur fabularnych czy coś takiego. Natomiast no niestety używa takich zabiegów literackich, które sprawiają, że w tym momencie, kiedy ją czytamy w XXI wieku, ta książka się wydaje troszeczkę być taką karykaturą gatunkową. Dlatego, że używa po prostu niesamowitych wyolbrzymień, jeżeli chodzi o cechy charakterystyczne części bohaterów, jak na przykład fakt, że tam jeden z złych bohaterów jest rudym garbusem, a jeden z dobrych ma hak zamiast ręki i protezę nogi. Także rzeczywiście no, brakuje tej książce subtelności. I przez to też bardzo, bardzo łatwo się domyślić tego, jak ta sprawa Jamesa Bonda ostatecznie zostanie rozwiązana. Także nie daje mi to takiej przyjemności, ponieważ te książki nie są w stanie mnie troszeczkę zaskoczyć, a nawet w miejscach mnie troszeczkę bawią, a no nie po to sięgam po Jamesa Bonda do końca, żeby to była komedia, prawda? Także rzeczywiście z nostalgią sobie poczytałam te książki, ponieważ no, czytałam je już wcześniej.
Natomiast Diamenty są wieczne w tym roku oceniam jako lekki niewypał, no ponieważ po prostu te książki się no jednak słabo naprawdę starzeją, szczególnie na tle innych autorów z tego czasu, jak na przykład Agatha Christie i czy tam Sherlock Holmes. I tamte książki są nadal aktualne, nadal się wspaniale czyta, także tutaj no niestety dla Iana Fleminga nie będziemy mu odbierać jego dokonań literackich, natomiast po prostu delikatny minusik za to, że słabo się te książki starzeją. Dalej, stosunkowo kontrowersyjna opinia, ponieważ na liście moich rozczarowań znajduje się książka, która jest bestsellerem i książką nawet na pograniczu takiego uwielbienia literackiego, szczególnie jeżeli chodzi o cała twórczość tej autorki, generalnie jest bardzo ceniona. Mi się nie podobała Tajemna historia Donny Tartt. Było to dla mnie duże zaskoczenie, ponieważ to było moje pierwsze podejście do twórczości Donny Tartt. To jest jedna z tych autorek, która pisze jedną książkę średnio na 10 lat i również ta książka zajęła dekadę napisanie jej. No i szczerze mówiąc nie widzę tej dekady tu w środku. Jesteśmy na Uniwersytecie w Stanach Zjednoczonych z grupą studentów studiujących literaturę klasyczną, którzy zamykają się tak naprawdę w takim swoim kręgu, tak coś na pograniczu nawet takiej sekty uniwersyteckiej. No i śledzimy tam te ich losy. Kilka rzeczy mi tutaj nie pasowało. Po pierwsze, ilość alkoholu w tej książce jest zatrważająca i niepotrzebna. Każdy z tych studentów jest po prostu alkoholikiem. I to już wiecie, tak, z doświadczeniem. Nie rozumiałam tego w ogóle. Oni tam prawie w ogóle nie jedzą, a non-stop chleją. Ja nie przepadam, szczerze mówiąc. Nie przeszkadza mi absolutnie alkohol w powieściach, ale przeszkadza mi to, kiedy no wiecie, ten alkohol jest jedyną cechą charakteru danej postaci i nie ma troszeczkę więcej. Tutaj nie do końca tak jest, ale naprawdę mnie razi ten alkohol tutaj. Mam wrażenie, że z każdym razem, jak nie było wiadomo, co zrobić, to oni po prostu robili coś pod wpływem. Dalej. No, wydaje mi się, że książki, w których grupa ludzi, generalnie rzecz biorąc, uważa się za jakąś elitę bezpodstawnie i generalnie uważa się, że jest ponad, no to nie są do końca historie, które do mnie przemawiają, tym bardziej, że jakby no nie ma żadnych argumentów, na podstawie których byśmy się domyślili, że oni rzeczywiście są jacyś wyjątkowi, no nie? No a tutaj tak jakby mamy założyć, że tak jest. To jest Mi to przeszkadza, kiedy, wiecie, jakby no troszeczkę tak niemerytokratycznie do tego podchodzimy, czyli że po prostu taka troszeczkę megalomania bije z tej powieści, tych bohaterów oczywiście. Książka ma dobre momenty, wydaje mi się, że są też ciekawe opisy, język jest fajny, no ale to jest książka, o której raczej szybko zapomnę, która nie zrobiła za mnie zbyt dobrego wrażenia i która ten motyw bardzo popularny Dark Academia, czyli te pokazanie tego życia uniwersyteckiego, szkolnego bardziej po tej ciemnej stronie mocy, no jakby to jest on odhaczony w tej książce, ale no jest tak trochę znowu karykaturalnie przedstawiony. I ja nie mam po prostu, wiecie, nie jestem zakochana w tego rodzaju opowieściach, nie potrafię, nie mam empatii wobec tych bohaterów i nie lubię też naiwności, a dużo jest w tej książce również naiwności i takich, wiecie, troszeczkę no, absurdalnych nawet scen. I no to jest dla mnie problem, żeby się po prostu wczuć w coś takiego. Więc Donna Tartt niestety do mnie nie przemówiła, nie trafiła ta książka w moje gusta. Nie mówię, że to jest moje ostatnie spotkanie z jej twórczością, to jest też debiut. I naprawdę, jeżeli chodzi o samą ilość tekstu, to pokaźny debiut i no, ale 10 lat mimo wszystko pracy ja nie widzę. Więc może jeszcze kiedyś coś przeczytam, ale no nie zauważyłam po prostu tego geniuszu czy żadnego jakiegoś pierwiastka wybitności w tej książce, a tak ona jest zapowiadana, przedstawiana. No i chyba tyle wystarczy, nie będziemy już tam, wiecie, kopać leżącego. Dalej. Następne rozczarowanie, jeżeli chodzi o ten rok, to książka 5 grudniów Jamesa Kestrela, która mi nie przypadła do gustu ze względu na to, że po prostu nie dowiozła to, co miała dowieść. Ta książka zapowiadała się naprawdę fantastycznie i mi się miało w niej wszystko podobać, ponieważ ona obiecała nam sprawę kryminalną na terenie Stanów Zjednoczonych tuż, chyba tam na tydzień przed, czy na dni przed atakiem na Pearl Harbor przez Japończyków i dołączeniem Stanów Zjednoczonych do II wojny światowej. Czyli bardzo, bardzo elektryzujące tło historyczne dla tej powieści. No i rzeczywiście my na tym Pearl Harbor się tam znajdujemy. I ta sprawa kryminalna na pierwszych tam powiedzmy 20-30 stronach zaczyna się bardzo ciekawie. Natomiast nikt mi nie powiedział, nigdzie nie było napisane, że następne 350 stron tej książki to będzie powieść romantyczna.
Ponieważ ten nasz główny policjant, detektyw jakby tam trafia w niewolę do jakiegoś obozu jenieckiego, japońskiego i potem z tego obozu go ratuje jakiś japoński generał, coś tam. No i generalnie romans z jego córką trwa 300, 350 stron tej książki, która ma tych stron lekko ponad 400. Także ja się bardzo zawiodłam, bo miałam dostać kryminał, a dostałam faktycznie romans. I nie na to się umawialiśmy. Nie tam ta książka stała. Nie stała w dziale z romansami, tylko w dziale z kryminałami. I przez to ta sprawa kryminalna została poważnie zaniedbana. Tak jak mówię, bardzo dobry początek tej sprawy kryminalnej i naprawdę, naprawdę ona się zapowiadała bardzo ciekawie. Później o niej zapominamy na, wiecie, 3/4 powieści i na sam koniec przypominamy sobie, że no jednak trzeba to rozwiązać. Więc wracamy do Stanów Zjednoczonych i na ostatnie 20 czy tam 15 stron, tak wiecie, po łebkach, na szybko rozwiązujemy tę sprawę kryminalną. Bardzo, bardzo to jest zmarnowany potencjał tej powieści, która naprawdę zaczęła się wybitnie i skończyła się ciekawie, ale po prostu cały ten środek, no mówię, no to jakbyśmy nagle po prostu zmienili gatunek, zmienili cel tej powieści w środku. I ona po prostu ani do końca tych, powiedzmy, nie zadowala jako romans, ani nie zadowala jako kryminał. I to jest mój problem, to jest źródło mojego niezadowolenia. No i również tutaj duży, duży zawód, mimo tego, że ja bardzo lubię tematykę II wojny światowej, zarówno w filmie, zarówno w książce, także i uwielbiam kryminały, to jest jeden z najczęściej czytanych przeze mnie gatunków, także tak jak mówiłam, wszystko miało się zgadzać, a nie zgodziło się ostatecznie nic. No i słuchajcie, chyba największe rozczarowanie w tym roku, również bestseller, żeby nie było. Także również troszeczkę kontrowersyjna opinia, bardzo silnie promowana książka, również w Polsce, jak i za granicą. I są to siostry Blue, Coco Mellors. No i słuchajcie, tutaj podążamy za historią czterech sióstr. Jedna z nich umiera. Na samym początku, także to nie jest żaden spoiler. Pozostałe trzy siostry tak naprawdę mierzą się z tą żałobą, która już troszeczkę trwa, ale jeszcze nie jest w żaden sposób, wiecie, przepracowana. Do tego mamy jakby, wiecie, takie stosunkowo trudne dzieciństwo, plus fakt, że cała ta rodzina, chyba z wyjątkiem matki ich, jest od czegoś uzależniona. Wszystkie siostry są od czegoś uzależnione. Są na różnym etapie walczenia z tymi nałogami. Ta siostra, która umarła, też umarła z przedawkowania. Także No słuchajcie, mógłby to być fatalny dramat ludzki i takie naprawdę rozprawienie się z tymi emocjami na przestrzeni tej powieści. Co dostajemy? Dostajemy całą gamę stereotypów na temat relacji rodzic-dziecko, na temat relacji siostra a siostra, na temat tych walki z tymi uzależnieniami. No one po prostu, mam wrażenie, że te wszystkie siostry Blue odhaczają wszystkie stereotypy związane z tego rodzaju wątkami. Ja nie zauważyłam tutaj żadnej innowacji, żadnego powiewu świeżości, żadnej nowej perspektywy. No to jest po prostu, a to nam obiecywano również. To jest też ważne, także i te relacje pomiędzy siostrami są strasznie zagmatwane, jakby nic to nie wnosi za bardzo. No wiecie, to jest taka książka, którą przeczytacie i zastanawiacie się, jaki był cel, czego się dowiedziałam. I moja odpowiedź na to jest, no niczego nowego generalnie. Więc jeżeli i nie zżyłam się też z tymi siostrami, żadną z nich, mimo tego, że były drastycznie różne, nie miały prawie ze sobą nic wspólnego. No po prostu wydaje mi się ta książka stosunkowo mało wiarygodna. I mówię, i ta ilość stereotypów mnie odrzuca już na pewnym etapie, szczególnie jeżeli tworzymy nową literaturę piękną. Ja bym chciała jakikolwiek, wiecie, powiew świeżości. Gdyby tam było cokolwiek, o co bym się mogła chwycić, to bym na pewno powiedziała, że było warto dla tego jednego wątku, czy dla tego jednego elementu. Natomiast tutaj, tak jak mówię, jest te siostry, jest to barwna opowieść, bardzo dynamiczna, natomiast czy coś wnosi? Absolutnie nic. Nie skłania do refleksji. A to literatura piękna, przynajmniej taka, która mi się podoba, zazwyczaj odhacza, czyli tutaj mamy odhaczenie stereotypów, a niekoniecznie tej refleksyjności, której ja bym oczekiwała. No i to są, słuchajcie, wszystkie rozczarowania, jeżeli chodzi o 2025 rok. Jak widzicie, tych książek wcale nie jest dużo, bo tylko 4. Także mimo tego, że te kwaśne jabłka w moim czytaniu w tym roku były, no to one są tylko i wyłącznie taką przeciwwagą do wielu wspaniałych książek, które również w tym roku przeczytałam. Jak czytacie dużo, zawsze się takie książki przytrafią i nie ma się co zniechęcać, ponieważ no, te półki za mną i w ogóle półki w księgarniach czy gdziekolwiek uginają się pod ciężarem wspaniałej literatury i tego rodzaju literatury Wam życzę. Życzę Wam, żeby jak najmniej rozczarowań Was spotkało w nadchodzącym roku czytelniczym. No i co? Ode mnie to tyle. Jak zwykle, nie mam zakończenia. Narka!